Możecie być, towarzysze, przekonani, że my tak samo jak wy jesteśmy ulepieni z tej samej gliny i nie mamy innego celu jak ten, który żeśmy zdeklarowali, i to jest podstawowy program naszego działania. Jeśli nam pomożecie, to sądzę, że ten cel uda nam się wspólnie osiągnąć. Jak? Pomożecie? No.
Tak, tak, proszę Państwa, to już pół wieku, pięćdziesiąt lat y, temu pierwszy sekretarz generalny K C P Z P R z Piotrem Jaroszewiczem podczas spotkania z robotnikami. No to sam Gierek pytał, czy pomożecie, ale Jaroszewicz był tam z nim. Pomożecie, padło to pytanie pięć dekad temu, proszę Państwa. To jest w Telewizji Xtra. Dorota Łosiewicz.
Stanisław Janecki. No i pomogli. Do siedemdziesiątego szóstego roku to wszystko zaczęło się kręcić. Ludzie zaczęli wyjeżdżać w świat, otwarto granice. Paszporty wciąż trzymała ubecja, ale jednak dość łatwo można było, mając trochę ponad sto dolarów na koncie, które zresztą się przekazywało kumplom i wszyscy na tych samych, na tej samej kwocie wyjeżdżali. To raz, po, zmieniły się sklepy, zmieniła się infrastruktura, zaczęto budować, no może nie koleje, ale drogi, różne rzeczy. I jak mówiłem o tym, że był odzew na to pomożemy, to ja ten odzew widziałem w pochodach pierwszomajowych, jak towarzysz Edward stał tam na trybunie z całą tą, całym tym towarzystwem, a kwiat polskiej kultury ze szczególnym uwzględnieniem aktorstwa, nie będziemy wymieniać, bo wstyd, ale trudno, szedł, machał rękami, entuzjazmował się, czyli ludzie to kupili. Nie wiem dlaczego, ale kupili.
Twitter zwraca uwagę, że pan Gierek miał chociaż program, no bo przecież przemysł, polski przemysł miał się stać, tak, miał się konkurencyjny dla kapitalistycznych mocarstw Zachodu.
Huta Katowice. Przecież mówiło się wtedy, że jesteśmy dziesiątą potęgą przemysłową świata. Wprawdzie trochę na kredyt, ale tam i naciągali to wszystko i no, <clears throat> węgiel, ale stocznie. <clears throat> To nie było naciągane. Szkoda, że to wysyłaliśmy do Sowietów. No ale w siedemdziesiątym szóstym wszystko zaczęło się kurczyć i brakować karteczki na cukier, a potem karteczki na wszystko. Potem był ten Radom, Ursus i inne miejsca, no i wszyscy zaczęli już.
Ale towarzysz Gierek też wiedział, jak to zrobić.
I to zaczęło dogorywać.
Wiedział, jak to zrobić, a przynajmniej musiał wtedy nastroje uspokoić po pacyfikacji z grudnia dziewięćdziesiątego.
No on był światowiec w stosunku do tych zapyziałych towarzyszy No bo nie w Rosji spędził wojnę, tylko w Belgii, we Francji, w ruchu oporu. Był górnikiem we Francji, w Belgii, mówił po francusku, więc traktowano go jak człowieka ze świata, a nie takiego tam jak Gomułkę.
Wracamy do współczesności, proszę Państwa, powspominaliśmy sobie trochę, a tutaj Nord Stream dwa rośnie nam, buduje się i zdaje się, że żadna siła go nie powstrzyma.
No ale to się rąbnęło.
Rosyjska barka Fortuna według Rosjan wróciła do prac przy budowie Nord Stream dwa na wodach terytorialnych Danii. Z kolei Akademik Czerski, czyli drugi statek, który ma pracować przy układaniu gazociągu, widziano w niemieckim porcie Wismar. To możliwe, bo Berlin, mimo tego, co dzieje się w Rosji, stoi murem za energetycznymi interesami z Kremlem. Nowy przewodniczący C D U wykluczył rewizję poparcia dla Nord Stream dwa.
O dostawach energii do Niemiec decydują Niemcy.
No, o tym, gdzie kupować szczepionki, ile tych szczepionek też decydują Niemcy, chociaż mamy jakiś tam y, europejski y, wspólny program zakupów, ale cóż tam.
I jest. Nie, oni taki lek kupują teraz za czterysta milionów euro, który Donald Trump dostawał, jak był chory na kowida. No to oni dla tych najcięższych przypadków to tak wystarczy na czterdzieści tysięcy tych przypadków. No ale bo to solidarność to jest dla naiwnych.
Nie, nie, to hasło, to jest dobre hasło, które fajnie wygląda na transparencji, ale niekoniecznie w życiu.
Ale jest optymizm.
Hmm.
Tak. Ta szwajcarska firma Allseas, która układała im zwykle te rury, no to ona się wycofała pod wpływem gróźb i sankcji. No jeszcze norweskie różne firmy, które kontrolowały jakość tego, się wycofały i teraz Rosjanie sami to układają. No a jak Rosjanie sami to układają, znaczy to ma złą stronę, bo jak to rąbnie, to zatruje Bałtyk. Ale jest szansa, że to nigdy nie ruszy. Jednak to jest tylko sto czterdzieści osiem kilometrów, sto dwadzieścia w Danii, dwadzieścia osiem na wodach terytorialnych Niemiec, ale szansa jest, bo jak Rosjanie się za coś biorą, to prawie jest pewne, że to schrzanią
Ja, ja idę o zakład, że to ruszy, bo jak Niemcy czegoś chcą i Niemcy widzą w tym swój interes, to dopną swego.
i wypłynie do Bałtyku.
Teraz wizytę, spotkanie z Ławrowem zapowiedział szef unijnej dyplomacji, nie, pan, pan Borrell.
Myślałem, że Sikorski, a on już nie jest ministrem.
Kto nie pamięta, to ten, który mówił, że Nord Stream dwa to jest prywatna inicjatywa i Unia Europejska nic w tej sprawie zrobić nie może, także raczej optymizmem to nie napawa.
Oni wszyscy tak mówią. Hiszpańskie Stronnictwo Przyjaciół Rosji. Jak to było w Polsce? Zawsze P S L by miał swojego szefa Towarzystwa Przyjaźni Polsko-Radzieckiej.
No właśnie, Twitter,
Towarzystwo Przyjaźni Hiszpańsko-Radzieckiej. To by się nawet zgadzało, ponieważ w Hiszpanii teraz rządzą właściwie komuniści, więc Pan Sanchez to taki komunista był.
Twitter tutaj mówi Solidarność Europejska według Niemców. No dokładnie tak to wygląda, proszę Państwa, jak w grę wchodzą interesy, gruba kasa.
Ale mówię ci, ta rura rąbnie. Jak patrzę, jak oni to spawają i jak to robią, nie ci Szwajcarzy, tylko ci Rosjanie, to jest mniej więcej tak jak radziecki zegarek, a, a szwajcarski zegarek.
Myślisz?
Chociaż oni tam mieli parę, co to ukradli Niemcom, ale te swoje to mieli słabe.
Obawiam się niestety, że projekt do skutku dojdzie. Tutaj jakoś Niemcy w, w, w tym przypadku mniej o tych wartościach, mniej na demokrację patrzą, mniej na praworządność.
A teraz, a teraz, a teraz.
Kasa gruba się liczy. A teraz idziemy na jednego.
Właściwie jakbyśmy mówili kabarecikiem Olgi Lipińskiej, to a teraz. <laughs> Takie, taka była zagrywka. A teraz skandal, skandal. Postępowe pismo, postępowego redaktora.
Poczekaj, nie zdradzaj, nie mów więcej. Państwo sami.
Mówi takie rzeczy, że po prostu ołówek się łamie w kieszeni.
Są piękne i mądre, a jednocześnie skromne i wierne, inne niż wyemancypowane Polki, za którymi Polacy dawno przestali nadążać. Taki wpis na facebookowym profilu tygodnika Newsweek nie przypadł do gustu czytelnikom, dlatego kilka godzin później brzmiał już inaczej. Polscy mężczyźni wychwalają dziewczyny ze wschodu, że piękne, mądre i kobiece, a jednocześnie domowe i rodzinne. A wszystko to w artykule pod tytułem Żona ze wschodu. Polacy masowo szukają żon na Ukrainie i w Rosji. Przypomnijmy natomiast ten wpis redaktora Tomasza Lisa. Ciekawa reklama na pisowskim portalu niezależna kropka p l.
No i ja przyznam ci się szczerze, <laughs> rekla reklama, ale,
Reklamy są przypadkowe i losowe. <laughs> Jak pan Lis tego nie wie, to szkoda gadać.
ale ja muszę powiedzieć tobie i państwu, że ja nie nadążam, zupełnie nie rozumiem tej logiki Tomasza Lisa, tak, bo wspiera strajk kobiet, wspiera feministki, następnie jego portal, no de facto uderza w to wszystko, co wspiera szef, no bo jak są wyemancypowane, no to się wyemancypowały.
Tej ewolucji?
Znaczy, że, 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 że no to dobrze, że te feministki się wyemancypowały, skoro Tomasz Lis je wspiera, ale okazuje się, że to jednak źle, bo Polacy za nimi nie nadążają, więc wydaje mi się, że ktoś tam się pogubił całkowicie.
Nie, tu jest wszystko źle. Po pierwsze, Dorotko, to jest rasizm. No bo jak Ukrainki mają być lepsze od Polek, to jest rasizm.
Tam jest wszystko. Rasizm, seksizm, szowinizm, wszystko.
Tak notabene, szanowny <laughs> panie Tomaszu, jak się panu wyświetlają na stronie <laughs> Ukrainki, to znaczy, że pan szukałeś tych, bo to tak się wyświetla. Jak pan szukasz butów, to się buty <laughs> wyświetlają.
Tak, właśnie dlatego przypom- przypomnieliśmy, bo to stara sprawa, ale właśnie przypomnieliśmy, jak to było z tymi Ukrainkami i dlaczego się pojawiły.
Więc rasizm mamy od, odhaczony, to następnie Jakiś zaścianek. Tradycyjna rola, że kobieta dbająca o rodzinę, o męża. No, no gdzie teraz wzorcem jest Marta Lempart, a nie żadna taka matka Polka? No ludzie po prostu. Gdzie ten Newsweek, Newsweek zmierza do jakiegoś kompletnego ciemnogrodu?
Nie no, to jakiś konserwatyzm strasznie się obudził w redaktorach Newsweeka, no bo chcieliby, żeby były piękne, mądre, zajmowały się <laughs> kuchnią.
A może tęsknią, żeby mieć wreszcie jakąś porządną żonę?
Nie wiem, jakie jest doświadczenie pana Tomasza Lisa w, w tej dziedzinie.
Lepiej nie mówić.
Może źle trafił.
Trzeba by spytać pana Roberta Smoktunowicza, no bo on czasem mówi takie bardzo celne rzeczy, ale ja tak tylko dyskretnie, tylko dyskretnie o tym powiem.
Znaczy wiem, ale... O, boleśnie uderzyłeś teraz. No, nie układa się w życiu prywatnym Tomasza Lisa i być może to dlatego takie wpisy skandaliczne.
Nie, to nie jest, to nie jest ważne, to nie jest ważne, tylko pismo postępu, nie, bo nie wchodzimy w sprawy osobiste.
Sam szedł.
Pis, pismo postępu nie może takich rzeczy robić, bo postęp rąbnie na twarz po prostu.
Ale oni zapomnieli na chwilę, że oni są po prostu tutaj tą pierwszą linią tego postępu, no. I prawdę powiedzieli, zatęsknili po prostu za normalnością.
A jeszcze jest taka ogromna konkurencja, bo za tymi Ukrainkami to Niemcy się uganiają, Amerykanie się uganiają, Izraelczycy się uganiają, Kanadyjczycy, tam pół świata chce mieć ukraińską żonę.
A poza tym, wiesz, wśród tych pięćdziesięciu, tych pięćdziesięciu wspaniałych kobiet Gazety Wyborczej, to tam były takie panie, co to uważają, że ani się golić nie trzeba, ani że, że trzeba być ciało pozytywnym i różne takie rzeczy, no to zatęskniło im się redaktorom za urodą.
Tam była jakaś kobieta? Bo tam Margot widziałem. pięćdziesiąt kobiet bez kobiet. <laughs> Specyficzny ranking.
Proszę Państwa, teraz do Parlamentu Europejskiego się przenosimy i Sylwia Spurek.
Sześć owczarków podhalańskich zostało zakupionych przez Fundację W W F Polska od dwóch certyfikowanych polskich hodowców zrzeszonych w Związku Kynologicznym. Następnie psy zostały nieodpłatnie przekazane hodowcom zwierząt gospodarskich z województwa lubuskiego i podkarpackiego na podstawie umowy zabezpieczającej dobrostan psów.
Drogi W W F Polska, bardzo Was szanuję, ale nie idźcie tą drogą. Żadne zwierzę bez względu na gatunek nie jest rzeczą. Polska, kraj w Unii Europejskiej, dwudziesty pierwszy wiek. A według niektórych cała polityka ma się kręcić wokół mężczyzn. Za taką zmianę to ja chyba podziękuję.
No, kolejna padziocha Newsweeka, sami faceci na okładce, <clears throat> żeby chociaż jakiś trans był.
Ale pani Spurek chyba nie...
A może był, a my nie wiemy.
Tamtego, tamtego tweeta chyba nie widziała Newsweekowego, bo jakby zobaczyła, to <laughs> myślę, że tamten wywołałby...
Piesek był fajny, tylko wspomagany. <laughs> Modulacja była niestety ręczna.
Ale bo ten pies został zapytany o zgodę i on swoją zgodę wyraził.
Co powiedział?
No, re, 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 re.
Że tak?
No nie słyszałeś, bo zdaje się, że według pani Spurek przed przekazaniem psa do hodowli i zabezpieczeniem jego dobrostanu należałoby psa zapytać o zgodę, a pies taką zgodę powinien podpisać.
Nie wiedziałem. Czy tak, czy jeszcze się zastanowię? Aha.
No bo jak żeby inaczej? Tak jak po prostu?
Pani Spurek to jakby miała jakiś majątek, chociaż wątpię, ale może, to bym psu przeka- przekazała, czy, czy krowie uciśnionej?
Przekazać go do hodowli? Majątek. Musiałaby zapytać najpierw o zgodę. Gdyby pies wyraził zgodę i pisemnie się pod taką zgodą podpisał, to by wówczas przekazała.
Na pewno. Jej pies by wyraził.
Natomiast w tym piśmie pojawiała się informacja o dobrostanie zwierząt, że chodziło o zapewnienie ich dobrostanu.
Ale,
To powinno chyba panią Spurek uspokoić.
no dobra, ale to co w takim razie zrobić? Ktoś ratuje te psy i, i co? Jak, jak powie, że je traktuje jak y, y, ludzi, albo jeszcze lepiej? Pani Spurek to nawet marchewkę traktuje lepiej jak ludzi. O pietruszce nie wspominając. No to co, co miał z tymi psami zrobić? Y,
No jak to, co zapytać je o zgodę?
ale to tylko wystarczy, żeby je odprzedmiotowić?
A następnie powinny podpisać zgodę na przeniesienie do hodowli, no.
Aha. Ja tylko Państwu powiem, że ta pani, tak, ta pani była zastępcą Rzecznika Praw Obywatelskich przez lata. Ta pani. I ten pan, który ją wybrał na swojego zastępcę, czyli ten, który już nie jest rzecznikiem, ale wciąż jest, czyli Adam Bodnar, to on świadczy o nim, jak sobie takiego rzecznika wybiera. I ja już nic więcej nie powiem na ten temat.
No a jeśli chodzi o okładkę Newsweeka, to ona zdecydowanie idzie w parze z tym tweetem, więc prosilibyśmy, żeby pani Spurek tak się całościowo oburzyła po prostu na szefostwo Newsweeka, które jest takie seksistowskie, rasistowskie, szowinistyczne i jeszcze twierdzi, że idzie na czele postępu, kiedy nie idzie.
Co ty, oni nadrobią szybko. Następnych siedemdziesiąt numerów będzie takich, że po prostu pani Spurek będzie zachwycona.
Pani Spurek będzie na wszystkich okładkach i to wtedy wystarczy.
Pani Spurek?
To teraz do Holandii, proszę państwa, się przenosimy.
No nie no, nie życz takiego spadku sprzedaży.
Nie?
Nie no.
Nie, sprzeda nie sprzedałaby się pani Spurek na okładce?
No ale ile może kupić jej partner? No daj spokój.
Proszę państwa, Holandia teraz, a tam protesty przeciwko obostrzeniom związanym z kowidem, no bo kolejne kraje wprowadzają kolejne obostrzenia, mamy kolejne mutacje, już trzy naliczyłam, brytyjską, amazońską, afrykańską.
Holendrzy taki, tacy pokorni, Mark Rutte tak pouczał wszystkich, że tu on sam ma kłopot zresztą, bo musiał ustąpić.
Praworządność.
Będą wcześniejsze wybory przez te machlojki z posądzaniem uczciwych ludzi o oszukiwanie w zasiłkach. I jego teraz takiego wspaniałego Europejczyka, który tak pięknie warczał bez modulacji człowieka na Polskę, Takie rzeczy spotykają niegodziwość.
No bardzo kulturalni demonstranci. Nie wiem, czy państwo zauważyliście.
No,
Pani poprosiła, żeby jej rowerem nie rzucać w ramach protestu, tylko innymi. No więc pan protestujący rower odstawił i wrócił niszczyć inne. Bardzo to była taka godna postawa.
to się działo w Amsterdamie i w Eindhoven.
A film wrzucił Redbad Klijnstra i przetłumaczył.
Komarnicki, dyrektor teatru imienia Wilama Horzycy w Lublinie.
Tak. Dokładnie.
I teraz tak, ja się dziwię, że prywatne rowery brali. W Holandii na każdym kroku są takie wielkie garaże rowerowe, po prostu no gigantyczne. Jak ktoś będzie na przykład w Amsterdamie przy dworcu głównym, to tam obok jest wielopiętrowy garaż rowerowy, są tysiące rowerów po prostu. A jak oni sobie robili te barykady z rowerów, podpalając niektóre z nich, no to tam wziąć z takiego garażu, bo to są takie rowery publiczne, które, znaczy te do wypożyczenia, a nie tam jakieś prywatne jakiejś dziewczyny, która musi lamentować, żeby, żeby to zrobić.
Ale nie wiem, czy zauważyłeś, że w ramach praworządności na ten, w, w tej pierwszej części filmiku, tam sobie policja na razie stała i się przyglądała, pozwalając niezadowolonym, sfrustrowanym, zmęczonym kowidem ludziom demolować mienie, samochód, samochód konkretnie.
Tyle tych rowerów jest, że to trochę spalą.
No i niech sobie tam się wyszaleją, bo gdyby już wkroczyli i próbowali przywrócić porządek, to to już by było złamanie praworządności.
No wiesz, wybory są. Pan Rutte to jest taki bohater, jak, jak ma wybory za pachą, za pazuchą, tudzież przed sobą, to on jest bohater, ale w stosunku do Polski. Jak ma wybory u siebie, to nie puści policji na demonstrantów. Skądinąd sam bym sobie poprotestował tam w Amsterdamie, gdzie oni protestowali, bo to jest fantastyczne miejsce przy Rijksmuseum, które doskonale znam. I tam jest taki piękny, obszerny teren zielony, można sobie protestować do woli.
Ale widziałam inny filmik, gdzie demonstranci, gdzie policja zareagowała i pałki im powypadały z rąk, jak demonstranci ich pogonili.
To jest słuszna koncepcja. A co wypadło Turkom i Australijczykom z rąk i tym wielkim koncernom z tak zwanej Big Tech, no to zobaczmy.
Czy turecki rząd zamierza odciągnąć młodzież od komputerów i skłonić ją do zabawy na świeżym powietrzu?
Aksine ülkemizde daha yakın zamanda örneklerine şahit olduğumuz üzere.
Ankara bowiem zakazała tureckim firmom reklamować się na Twitterze, Pinterestie i Peryskopie. A rynek reklamy w Turcji to pół miliarda dolarów. Tymczasem Google w Australii będzie musiał płacić mediom za udostępniane treści. Przynajmniej tak mówi nowy projekt ustawy. Dyrektor zarządzająca Australię Mel Silva powiedziała podczas komisji senackiej, że w takim razie będzie musiała wyłączyć wyszukiwarkę w tym kraju.
Proposed final offer arbitration model with buyer's criteria presents unmanageable financial and operational risk to Google.
To wyłączaj, powiedział premier Scott Morrison.
Makes our rules things you can do in Australia.
Nie no, tak nie powiedział.
That's done in Parliament, it's done by our government.
Powiedział, że nie odpowiada na groźby, ale w sumie wychodzi na to samo. Natomiast kangury zastanawiają się, czy na skutek tego konfliktu technologicznego nie pójdą z torbami.
Tutaj tylko dopowiedzmy, że te pół miliarda dolarów, które pojawiły się w materiale, dotyczą tylko rynku reklamy w social mediach, więc naprawdę jest się o co bić, bo gruba kasa w tych social mediach jest. Ale mi tam się podoba odpowiedź. No nie chcecie, to sobie idźcie.
Premier Morrison, bardzo dobrze. No nie chcecie, to bez łachy, no. Co sobie, to sobie nie chciejcie, to my wam... No bo na czym to polega? Google i, i te inne firmy robią ogromną kasę na tym, że właściwie wskazują treści, które są nie, nie są ich i nikomu za to nie płacą.
Korzystają nie ze swoich materiałów. Tak.
Czyli to jest takie robienie trochę w balona. Tak szczerze mówiąc, to jest trochę złodziejstwo własności intelektualnej. Niby udostępniamy, ale przy okazji z tego bierzemy kasę, bo nie przecież z tego, że, że to tam jakoś działa, tylko że ludzie docierają, bo jakby docierali do pustych stron.
Na pewno znajdzie się jakiś niezwykle przedsiębiorczy Australijczyk, który, który stworzy australijską odpowiedź na Google'a i Google sobie może iść z Australii.
A, a Turcy są na tyle sprytni, jednak pan Erdogan jest, jest łebski facet przy wszystkich swoich wadach antydemokratycznych, że postanowił zmusić te wielkie firmy do tego, żeby miały przedstawicielstwa w jego kraju i także w innych krajach, bo w razie konfliktu to oni rżną głupa i po prostu mówią, że my działamy wedle prawa amerykańskiego i możecie, i możecie nam skoczyć na ładownicę po prostu. No to on mówi nie, że możemy wam skoczyć, tylko jak będzie tutaj osadzone w Turcji i w konkretnym kraju takie przedstawicielstwo, to podamy was do sądu albo zmusimy was do tego, żebyście płacili kasę, a tak to fiu bździu i nic nie ma.
Czyli znowu chodzi o kasę i chodzi o interesy, no i także o prawo przede wszystkim.
Podatkowa kasa też fiu bździu i sobie płynie. Jak za czasów Platformy V A T. Ale
I w sumie bardzo nam się podoba, ponieważ te firmy ostatnio zachowują się skandalicznie, cenzura, którą stosują,
i coś im, i coś im się stanie? Tu mi czołg pojedzie, jak im się coś stanie, jak administracja Bidena jest oblepiona przez tych wszystkich z tych firm tam w Dolinie Krzemowej.
pewnie się im nie stanie. Ale przynajmniej ta postawa nam się podoba. My już na dzisiaj mówimy Państwu dobranoc. Zostańcie Państwo z T V P Info, a w telewizji oczywiście jutro o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt.
Jak zwykle. Dobranoc i pozdrawiam.